Jednego dnia byłam szczęśliwa i świat mój wypełniały piękne, kolorowe barwy. Spotkałam ciebie i dzień był jeszcze piękniejszy, a drugiego wszystko przyszło i się smutną chodzą miną. I mój świat znów zaczęły zdobić szare i wyblakłe barwy i będzie mi wszystko obojętne. Już nie będę potrafiła się uśmiechać. I kiedy odszedłeś, nie było i nie będzie już radości. Tylko wielka pustka i smutek po tobie. I czuję, że wszystko, co dobre i szczęśliwe, będzie mnie omijać szerokim łukiem. I wiem, że szczęście mnie już nie spotka, że już nigdy na mojej twarzy uśmiech nie zawita, a na buzi widać będzie jedynie głęboki smutek.